Jak da się zauważyć, szlifierka jest mi potrzebna przede wszystkim do wyszlifowania tego stołu. Zrobiłbym to frezarką, lecz jej nie posiadam. Nie skłoniłem się do zakupu frezarki tak taniej z Graffiti. Chcę tą firmę jak na razie przetestować, żeby powiedzieć coś więcej. Uchwyt regulowany również. Papier założymy tutaj Boscha, czterdziestkę. No i będziemy jechać. W międzyczasie powiem Wam co nieco na temat maseczki za kawałek z firmy trzy M. Zmienimy sobie teraz papier w naszej testuwe-, taśmóweczce na większy. To jest jakaś osiemdziesiątka. Tu mamy czterdziestkę. Wspomnę, że z Boscha czterdziestka. O, mamy tu coś ostrego. Nie wiem, gdzie jest skalpel.
Jak widać, trzeba se go wyregulować, gdyż spaduje. Nie miałem nigdy z tym urządzeniem do czynienia jeszcze, więc no coś tam sobie radzi. To na pewno nie DeWalt bądź Makita. Zobaczymy, jaki będzie efekt finalny. Jesteśmy po takim szlifowaniu z grubsza. Tu jeszcze widać jakieś niedoskonałości, ale będą one zeszlifowane. O, tu jest jeszcze to, co zostało do zeszlifowania. Te dwie kantóweczki. Nawet już za bardzo, jak spojrzymy, nie widać tego łączenia na niektórych sztukach. O, wpisuje się nasze graffiti. Na obecną chwilę cały czas na jednym pasie jadę. Jeszcze go nie zużyłem. Oczywiście papier z Boscha, jak wspomniałem. Stół jest trochę nierówny. Blat bynajmniej. Ale dopracujemy go. Do tych rzeczy, co on mi będzie potrzebny, nie musi być aż tak idealny.
Tu jeszcze lekkie poprawki. Oczywiście maska również się przydała. Nasza. Co mogę o niej powiedzieć? No trochę waży, ciężko to utrzymać. Uciekła mi ze stołu przed chwilą. Coś w niej tam buczy czasami. Nie wiem, czy to łożysko, czy nie. Ale dociskam z całych sił i nadal jedzie. Więc nie ma co narzekać. Jak widać, maska się przydała. Jakoś fantastyczna. Patrzcie, co robiła. Takie małe szlifowanie. Master trzy M, który jest fenomenalny. Super się w tym pracuje, szlifuje i wszelkie prace robi. No sami widzicie, jak wyglądam zresztą. Co do lakieru mogę powiedzieć, że nie ma tragedii, nic nie czuć. Więc mogę w zupełności każdemu polecić tą maskę. No i nasza szlifiereczka z graffiti, za którą zapłaciłem sto dziewięćdziesiąt złotych. Jak na razie sprawdziła się przy tym blacie fenomenalnie. Po dwóch godzinach szlifowania. Tak, dwie godziny, bo tu było bardzo nierówno. Jest jakiś deklarowany, deklarowana struktura tej kantówki. Jestem zadowolony. Graffiti osiemset watów. To mój stół, który dziś robię. Chciałem pokrótce opowiedzieć parę rzeczy na temat szlifierki oscylacyjnej firmy Einhell. To jest model piętnaście bodajże dwadzieścia. Szlifierkę zakupiłem jakiś rok temu, może półtora. W P S B Mrówka za siedemdziesiąt cztery złote promocji. Szału nie ma, sto pięćdziesiąt watów. No ale na wyrównanie, jak dla mnie jest na obecną chwilę wystarczająca. Służy już półtora roku, jak już można powiedzieć. No i działa.
Papier, tu jest założony sto dwadzieścia. Oczywiście papiery Boscha. Co zauważyłem po paru miesiącach, ten rzep już słabo nam trzyma. Nie wiem, jak jest w innych, ale ten jest już gdzieś przytarty, ale to może być spowodowane tym, że kiedyś docierałem tym gładź w domu w paru miejscach i przede wszystkim to też zrobiło robotę. Tu mamy coś mocniejszego, na przykład o graffiti, szlifierkę taśmową. Ta już jest z regulacją obrotów. Tu w tym Ehelu zwykłym nie ma tej regulacji. No ale to jest sto pięćdziesiąt watów, więc może tu jej nie być. To tyle. Oglądajcie moje filmy, subskrybujcie, udostępniajcie. Pozdrawiam, polecam.